Niezapominajka chce wziąć udział w akcji, choć nikt do tej pory nie dał nam nominacji. Chcę, by głos przedszkola poszedł w świat jak przekaz, bo to ważne słowa, więc nie będę czekać. Nie, nie, nie będę czekać. Wirus to potęga, wszyscy o tym wiemy, lecz takiej zarazy w przedszkolu nie chcemy. Chcemy czuć się zdrowo, zdrowo i bezpiecznie. Praca z maseczkami z dzieckiem niedorzeczne. Niedorzeczne. Wymyślił wytyczne niezły optymista, by w zabawie z dziećmi zachować socjal dystans. Pomożemy rodzicom w powrocie do pracy. Oni też zapewne chcą nas już zobaczyć, ale drogie dzieci i wy też rodzice, zanim do przedszkola znowu wyruszycie, pomyślcie, że kadra, choć bardzo stęskniona, również może zostać szybko zarażona. Aha, aha. Zarażona. To jest Hot szesnaście z Niezapominajki. Wpłacajcie mamonę, kochajcie pielęgniarki. To jest Hot szesnaście z Niezapominajki. Wpłacajcie mamonę, kochajcie pielęgniarki. Hot szesnaście. Niezapominajka.